Miejsce jest cudowne, lepszego sobie chyba nie można wymarzyć.
Brawo! Przypomnę, jeśli chodzi o rozkład jazdy. W kolejce turnieju do lat trzynastu.
Jest e, fajny klimat nad tym morzem i cudownie się gra.
Very nice sea, very nice view, and uh, I really like here, and uh, we all enjoyed this uh, event very much.
Jest bardzo spoko. No, no i bardzo mi się podoba tutaj.
Mecz bardzo mi się podobał. E, trochę podczas meczu bardzo dużo fauli, ale no ostra gra, ostra gra, ale podobało mi się.
Prowadzi trzy do zera.
That's the first time and we really love it. Uh, the location is perfect, very nice. I was scared it will be a lot of wind, but actually not. It's, uh, it's very nice, and it's nice also to see a lot of kids playing, and it's uh, very well organized.
Bardzo się cieszę, że po raz kolejny jestem na trzy Gdynia. Bardzo fajny turniej w tym roku w innej odsłonie, w innym miejscu. Myślę, że zmiana na bardzo duży plus. Tutaj wiele osób chodzi na bulwarze, zawsze ktoś się zainteresuje, spojrzy okiem, więc super i oby w następnych latach było w tym samym miejscu.
Bardzo fajny turniej z ładnym widokiem na Bałtyk.
Gratulacje. Gratulacje. Ściągamy podium, to podium wróci o siedemnastej. W jednym ze spotkań przez obszerne
W naszym turnieju zagrało ponad sto drużyn, z czego w turnieju Light Quest mieliśmy przedstawicieli dziesięciu narodowości, co tylko świadczy, że nasz turniej z roku na rok rośnie. Dla nas równie ważne są te wszystkie kategorie młodzieżowe, od U trzynaście, U siedemnaście, U dwadzieścia trzy, zarówno dziewcząt, jak i chłopców, co tutaj dla nas, dla gdyńskich klubów i gdyńskiego środowiska Jest niezmiennie istotne.
Piękna impreza, piękna pogoda. Zachęcam wszystkich w przyszłym roku do tego, aby nas odwiedzić. Wspaniałe miejsce.
Widzimy, że mnóstwo mieszkańców i turystów odwiedzających miasto zatrzymuje się przy tym turnieju, obserwuje, co się dzieje, bo jest to niezwykle widowiskowe i pięknie wpisuje się w charakter miasta.